Zobaczmy, co tu jest. Dzikusek. Cik, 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 cik. Chodź. Chodź. Pani Skarpetka przyszła. A gdzie pani się wyprowadziła i mieszka teraz? Cześć, Czesław. Ty tu jesteś tu strażnikiem. Przestań, Skarpetka. Już to mały kotek jeszcze. Cześć, dzikusku, już teraz nie uciekasz. O nie, lubisz takie drapanie, tak? Lubisz. Ładnie mruczysz. Co to się dzieje? No dobrze, nie będziemy drapać, tylko pogłaszczemy. Taki puchaty jestem. No jedz, jedz. Nie jesteś wcale taki dziki, tylko udajesz dzikunka.